It's not England anymore, if you know what I mean. Like, it's just changing, and like, you can. I've only been, I'm 17, and like, since I've been growing up, you can just tell it's not going to be England that much longer.
I think these people are fucking dickheads.
Jedziemy właśnie do Rochdale. Jest to małe miasto liczące 107 tysięcy mieszkańców na północy Anglii, oddalone o 10 mil od Manchesteru. Ostatnio zyskało niesławę z powodu głośnego skandalu.
Now, 9 men found guilty yesterday of being part of a child sexual exploitation ring in Greater Manchester will be sentenced today. The men from Rochdale and Oldham groomed girls, one as young as 13, and passed them around for sex. All the defendants were Asian and the victims white.
To tak zwane Muslim Grooming Gangs wykorzystywały tutaj przeważnie białe Brytyjki z klasy pracującej. Te napaści były ignorowane przez władze, bo policja bała się oskarżeń o rasizm z powodu pochodzenia gwałcicieli. Policja zidentyfikowała aż 47 dziewczyn, które były ofiarami gangów przez okres 3 lat. Dziewczyny były regularnie upijane, gwałcone zbiorowo. Jedna piętnastolatka przez aż 20 mężczyzn po kolei. Jedna trzynastolatka zaszła w ciążę, którą jej usunięto. Dziewczyny były wożone do okolicznych miast, jak Oldham, Nelson, Bradford czy Leeds, gdzie znajomi i rodziny członków gangów także je gwałcili. Te parę historii oddaje horror i skalę tych wydarzeń. W Rochdale ma być marsz zorganizowany przez Britain First, prawicową nacjonalistyczną organizację, którego celem jest pokazanie sprzeciw wobec tym Muslim Grooming Gangs. Trzeba tutaj zaznaczyć, że mimo że muzułmanie stanowią tylko 5% mieszkańców Anglii, stanowią 90% tych skazanych za grooming i dlatego też Britain First tutaj będzie. Ma także być kontrmanifestacja zorganizowana przez Muslim Defence League, Unite Against Fascism oraz Antifę, żeby przeciwstawić się przeciwko obecności radykalnej prawicy na ulicach Rochdale. Obydwie strony mają swoje kontrowersyjne reputacje i dlatego też jedziemy, żeby na własne oczy zobaczyć te manifestacje, porozmawiać z lokalną ludnością i także z działaczami tych różnych organizacji i spróbować zrozumieć te zmiany, które obecnie mają miejsce w Anglii.
Tell the MDO, we're waiting.
Britain First przyjechało tutaj zrobić manifestację. Jest tutaj kilku, kilku, kilku Polaków, więc będziemy z nimi też rozmawiać i chcemy zobaczyć, o co tutaj w tym wszystkim chodzi.
I tyle w sumie.
To wszystkie dzieci nasze są. Nie zgadzam się absolutnie na żadne jakieś takie wykorzystywanie seksualne niewinnych dzieci ze względu na kolor skóry. Zwłaszcza że tutaj następuje eskalacja tego problemu, że
Ze względu na religię.
większość ludzi, którzy dokonują tych takich czynów, to są po prostu muzułmanie. A to tylko jest ze względu, jak Jayda mówiła wcześniej, ze względu na Koran. Oni mają po prostu zapisane. Ja też czytałem Koran i no w sumie i tak naprawdę muzułmanizm jest według mnie dość pokojową religią. Oni mają tam parę zasad, które są naprawdę pozytywne, ale no niestety ci ekstremiści psują bardzo ich wizerunek. Osobiście,
Czy generalnie w Koranie wykorzystywanie nieletnich dziewczyn, a w szczególności dziewczyn białych innej wiary, i poniżaniu, upokarzanie i gwałcenie jest zapisane w tej książce, także no niestety to, że żeśmy tutaj przyszli dzisiaj manifestować przeciwko temu, co się dzieje, zwłaszcza że organy, które powinny sprawować władzę, tak jak policja czy samorządy lokalne, ignorują ten problem, bagatelizują, wręcz według nich nie ma problemu, a jest to problem narastający wszędzie, w każdym miejscu, w każdym mieście, mniejszym czy większym w tym kraju. Dlatego jesteśmy tutaj, żeby otworzyć ludziom oczy na problem, który jest.
jak powiedziałem na samym początku, nie przyszedłem tutaj z jakichś przyczyn politycznych, tylko po prostu przyszedłem dlatego, że jestem bardzo przeciwko wykorzystywaniu dzieci.
Britain First to partia założona w 2011 roku. To partia, która sprzeciwia się islamizacji i multikulturalizmowi. Zaczęła się robić sławna w 2013 roku. To wtedy na wschodnim Londynie operowały grupy samozwańczych straży obywatelskich pod nazwą Muslim Patrols. Byli to młodzi muzułmanie, członkowie Sharia Project, którzy konfrontowali przechodniów i wymagali od nich zachowania zgodnego z prawem islamskim. Mianowicie zakazywali picia alkoholu, zakazywali ludziom trzymania się za rękę, krytykowali kobiety ubrane według nich nieskromnie oraz także atakowali homoseksualistów.
We are Muslim Patrol. We are in North London. We are in South London, East London and West London. We command good and we forbid evil. Islam is here in London. We will take the alcohol. We will tell the women to cover up. And we will implement Islam upon your own necks, David Cameron.
Allahu Akbar!
Allahu Akbar!
Allahu Akbar!
Islam is in the UK.
Allahu Akbar!
Islam is here. Islam is here.
Allahu Akbar! Why are you dressed like that for? Why are you dressed like that for? Because you're walking through a Muslim area, you're walking through a Muslim area dressed like a fag, mate. You need to get out of here.
This is Muslim area. Get out of here, mate. Get out of here, you fag.
To not dress like that in Muslim area.
It's Great Britain.
This we don't care.
Women have rights here as well.
It's not so Great Britain. Not so Great Britain.
To właśnie wtedy w odpowiedzi na tych radykalnych muzułmanów i na ich obecność na brytyjskich ulicach Britain First rozpoczęła tak zwane Christian Patrols. Jeździli w opancerzonym pojeździe po ulicach Londynu i konfrontowali tych muzułmanów. Od tego czasu są znani przeważnie z głośnej obecności w necie, gdzie ich fanpage ma prawie 2 miliony lajków. To tam reklamują swoje akcje, które polegają głównie na tych Christian Patrols, ale także na wchodzeniu do meczetów z Bibliami, z próbą nawracania na chrześcijaństwo oraz także na konfrontowaniu znanych islamistów w Wielkiej Brytanii. Znowu się stali głośni w mediach w czerwcu 2016 roku, gdy została zabita brytyjska parlamentarzystka Jo Cox. Według jednego ze świadków tego wydarzenia zabójca miał krzyczeć Britain First. Po tym zabójstwie dowództwo Britain First wydało oświadczenie, w którym powiedzieli, że zabójca nie był członkiem Britain First i że to zabójstwo potępiają.
If you're not part of the right wing, we're not going to speak to you.
Mam osobiście paru przyjaciół muzułmanów, nie ma żadnych najmniejszych problemów. Z ludźmi na ulicy też nigdy nie spotkałem się z jakimiś objawami rasizmu czy dyskryminacji, dlatego według mojej opinii to są normalni ludzie, absolutnie tak jak my, tylko po prostu garść ich tak zwanych ekstremistów, radykalistów. Oni po prostu zmieniają nasz światopogląd.
Moim zdaniem każdy z nich jest ekstremistą i radykalistą, a mili i grzeczni są tylko do pewnego stopnia. A jeżeli przychodzi co do czego, to każdy jest taki sam. Niestety nie ma to tutaj w ogóle.
A czy nie martwi panów to, że postulaty Britain First, że Wielka Brytania pierw, jednak to jest zaskakujące dla Polaków, że tutaj znajdują się Polacy w organizacji, która promuje jak gdyby...
Powiedzmy, że mamy podobne poglądy, podobną kulturę. Dzieją się rzeczy, jest eskalacja pewnego zjawiska w Europie całej, w państwach, także tych, które przystąpiły do Unii Europejskiej, nowo przyjętych państwach. Wiemy, jaki to jest problem. Sami się borykamy z tym problemem w Polsce, dlatego tu jesteśmy po prostu.
But it doesn't matter if we're British or we're not British, we're all standing together against Muslim grooming gangs. So, as far as I'm concerned, it doesn't matter if you're British or you're not British. You got to stand here with these people in this street today. You stand proud with your people against Muslim grooming gangs who are raping our children. So today, it's not about if you're English, it doesn't matter what you are. If you're standing against Muslim grooming gangs and Sharia laws in this country, you're standing with your people. That's what I'm here for today. And I think a lot more people here today. We're not racist, we're realists. And that's what we're here for today. A march against Muslim grooming gangs and Sharia laws in our country. We don't want them, and there's two choices you're going to get. One, they're not going to get it, and two, they can fuck off home. That's all I've got to say.
They shouldn't be allowed to come in this Rochdale, But they are protecting it.
Okay.
We don't mind, if they protecting us. Everybody protect us, police protect us, and so we okay.
What do I think of British First? They're a pile of shite, to be <laughs> honest with you, lad, are they not? They're just a violent group. They go out and train themselves to fight people who don't need a good fight, to be honest with you. They're defending nothing to me. Not defending my identity, not defending Rochdale, are they? They seem to be defending a bit of tram track at the minute.
Okay.
It seems to be a money-making scheme for Robinson and that fat Paul lad and that annoying woman who walks around with him screaming at women in hijabs in the street and that. I saw that video they did the other day where they were taking crosses round somewhere. It was Easter weekend or something.
On Easter weekend, yeah.
Yeah, they were carrying crosses in the street, and it's a dead culture. It's an identitarian issue, isn't it? I mean, it's the larger picture here would be that the white working class people have been shat on for well, centuries across the country, and this is a reaction, not an action, but a reaction to the destruction of the welfare state, to destruction of community through Thatcherism, Blair, and now this government. It's certainly not helping stop this problem.
Right, yeah, it's like benefits and stuff. Like I work, well, I work, but I'm an apprentice, so I don't get that much. But my mum works, my dad works, like everyone in my family work. But it's like they come over and they take the benefits of the government, but like they're living a better lifestyle than us, and it's our country. Like I'm not being racist or anything like that, or offending and picking anyone out, but it's true. Like we like I work 39 hours a week. I don't know how much my mum works and all that, but like they're on benefits, but they get more money than us just to sit at home doing nothing. Most of the culture and everything in England now is Muslim, and all the whites are working to provide for the children and stuff, and then you get all them sitting at home in the nice houses and the nice fucking cars getting about, like Mercedes and all that, and then you've got hardly nothing, if you know what I mean.
Do you think that they should be allowed to protest and that their concerns are legitimate?
No, I don't think so.
Okay.
No, not supposed to be. When somebody is committing the crime, he's got sentence inside.
Do you...
That's finished.
Mm-hmm.
Chapter closed, isn't it?
Mm-hmm.
Many people is frightened, you know what I mean? What will happen, what's going on. That's why the police is here. Yeah.
Okay.
Ask him.
Me, I am coming from Iraq to here. I like the government and like the Queen and very, very like the people in British.
Mm-hmm.
But we've been living in Rochdale forever, never had a problem with.
We'll get our country back! We'll get our country back! We'll get our country back! We're the famous Britain first! We're the famous, we're the famous, we're the famous Britain first!
Britain first! Fighting back! Muslim Peter! Off our streets! Muslim Peter! Off our streets! Muslim Peter! Off our streets!
Mimo że Britain First to przede wszystkim partia antyimigrancka, ma w swoim manifestie zapisany sprzeciw wobec migracji ekonomicznej, w ostatnich miesiącach był ciekawy fenomen. Widać próby przekonania polskich emigrantów mieszkających na wyspach do dołączenia do walki Britain First. Dwukrotnie zaprosili byłego księdza katolickiego Jacka Międlara na swoje manifestacje. Do jego przemówień jednak nie doszło, ponieważ został zatrzymany na granicy i nie wpuszczono go do Anglii. Dowództwo Britain First pojechało nawet do Warszawy, gdzie wychwalali Polskę w wywiadzie, który zyskał setki tysięcy wyświetleń. Na manifestacji w Rochdale nie tylko były polskie flagi, które były rozdawane przez Britain First, ale także jedna z osób, która przewodziła marsz i przemawiała, to była Polka Weronika Kania. Został także opublikowany filmik przez Britain First nawołujący Polaków do głosowania na nich w wyborach.
This is a message to the Polish community living in Britain. Britain and Poland are under attack. We have a common enemy, and that enemy is Islam. Britain First is proud to have a growing number of Polish supporters, members and activists. And I am urging those of you watching this video who are eligible to vote in the upcoming London mayoral elections, please use your vote. Vote Britain First.
Pytanie, dlaczego tylu Polaków przyjechało i czemu ma nasza obecność służyć? Uważam, że islam jest zagrożenie praktycznie dla wszystkich. To jest Religia miecza. I musimy się przeciwstawić. I nie ma podziału, że to jest nasza sprawa, wasza sprawa. Uważam, że jeżeli Wielka Brytania padnie, Francja, Niemcy, będą kalifaty muzułmańskie, to to samo będzie dotyczyć Polaków. Pani Angela Merkel powinna być postawiona przed sądem. Zrobiła straszne rzeczy. Ja nie mówię o rozstrzelaniu, bo to nie ma sensu. Wiadomo, że w Unii Europejskiej nie można tego stosować. Ale ta pani powinna zostać skazana na ciężkie więzienie za to, co zrobiła. Ona zdewastowała całą chrześcijańską Europę. To jest po prostu nie do opisania. Nie do opisania. To, co ona puściła hordy dzikusów z północnej Afryki, muzułmanów. Także to jest coś niesamowicie. I to wymaga potępienia publicznego, moim zdaniem. Co sądzimy na temat rządu Beaty Szydło? Myśmy pokazali, cool, coś wspaniałego. Beata, Andrzej Rygielski powiedział Beata, przecież to Polska i Węgry jako jedni z nielicznych potrafimy się przeciwstawić temu szaleństwu z Brukseli. Przecież ten Donald Tusk to jest typowe szaleństwo, co oni robią. Ta poprawność polityczna, namawianie ludzi do przyjmowania muzułmanów, mało do tego. Papież Franciszek to samo robi. Kościół katolicki się do tego przyczynia. Także to dla mnie to jest, że to coś strasznego, to po prostu ludzie albo to oszaleli, nie wiem, co to po prostu, albo się najedli amoku czy czegoś, trudno mi co powiedzieć. Muszę walczyć, byłem zapaśnikiem, walcz do końca. Lepiej umrzeć na stojąco niż żyć na kolanach, takie moje motto.
The problem is that it's a extreme right-wing group that are violent, blaming the problems, economic problems, working class people's problems, and blaming those on immigrants. We've seen it. It's just the same old story. There's nothing new here. We just need to look after each other. We need to. Socialism is what's needed, and you would eradicate all this.
Here protesting against.
We're here to protest. Britain's First are here. They're just shouting, they're abusive, and we don't want it on our streets.
Okay.
So we're here to protest against it, innit?
Yeah.
And make sure that they're not overtaking and there's no riots calls or nothing.
Okay.
No, we don't like violence. We just like, we got mouths for that. No, no, no.
Okay, I'm not sure who I'm meant to believe.
We got <laughs> yeah.
Guys, so what exactly is wrong with what Britain First are shouting?
They don't have good points.
What?
They don't argue on good points. They just argue over anything and just like causing chaos.
Mm-hmm.
So we don't like it in our streets, and that's why we protest back.
Awful crimes, and most of the perpetrators were Asian males, and so obviously ever since then, far-right groups have picked up on that fact and tried to tarnish the whole of the Muslim community in Rochdale as if everybody who is Muslim had something to do with that. Basically a collective punishment of the entire Muslim community of Rochdale.
Wiele osób na kontrmanifestacji to byli dość agresywni młodzi mężczyźni, często bliskowschodniego pochodzenia, którzy według nas szukali po prostu bójki. Nie udało nam się z nimi nagrać niestety wywiadów, ponieważ gdy spróbowaliśmy, doszło do bardzo nieprzyjemnej sytuacji. Zostaliśmy otoczeni przez 8 mężczyzn z Antify, którzy próbowali nam wyrwać naszą kamerę, żeby zobaczyć, jakie materiały nagrywaliśmy przed tymi wywiadami. Postanowiliśmy w obawie nie tylko o nasz sprzęt, ale po prostu o własne bezpieczeństwo opuścić kontrmanifestację, więc oprócz tych 3 wywiadów, które tutaj przedstawiliśmy, nie mamy innych.
Well, look, there's probably, I think there's 2 million Polish people in Britain, and they're very hard-working, very law-abiding, and they're the type of, if you talk about ethnic minorities, they're the kind of minority communities that you want. And Polish people, as you say, lots and lots of them support us because we have shared values of Christianity, patriotism, and we you know, essentially we are Europeans. And we've fought together in the past, especially the Polish Spitfires in the Second World War.
Do you see this as a sort of continuation of that Polish struggle for, the Polish motto is for your freedom and ours?
Yeah, absolutely. I mean, look, it was the Poles at the gates of Vienna that were the resistance, and I believe it will be again. We have to look at, for me, I feel like God has had his hand on our island, on Britain, for many, many years, and we have accomplished great things and we have fought off many enemies. But I fear that we are delving into an apostate nation, and when you go to Poland, there is still a very strong feeling of Christian values, nationalism, patriotism, and so the Polish people get that that's what we are trying to promote here. And I just think that it will be a common struggle, and I feel absolutely privileged to stand shoulder to shoulder with the Polish community.
Because even though we are different nations, we're essentially of the same European civilization and shared history, shared struggles. And like I say, our Polish people are, You know, almost you could almost say they're the backbone of Britain First. There's so many Polish people coming along. We ran out of Polish flags today, didn't we?
We've run out because we've got so many <laughs> Polish supporters that we haven't got enough flags. And
Are you not worried you'll be taken over by Poles soon enough?
No, the more the merrier. The more the better.
the more that, honestly, I mean, we can't stress this enough. The more the merrier.
First of all, isn't it? We are a Christian reaction to militant Islam invading Europe. That's at the core. So whether you're French, German, Polish, any of our fellow kindred Europeans, or any other people around the world, we've had Indian people here today who've experienced Islam back in India. So at the heart of our movement is the anti-jihad struggle against what's happening in Europe.
Patrząc na zmiany demograficzne, które nastają w Wielkiej Brytanii oraz na różne skutki tych zmian, tak jak właśnie Muslim Grooming Gangs lub patrole muzułmańskie, łatwo zrozumieć motywację oraz frustrację członków ugrupowania Britain First. Ich reakcje na te zjawiska od chrześcijańskich patroli po konfrontację znanych islamistów są też do zrozumienia i skutecznie tym samym zwrócili uwagę mediów na różne problemy związane z islamem i z imigracją. W jednym stanowczo Britain First mają rację. Anglia to faktycznie chrześcijański kraj z państwową religią. Królowa jest nie tylko głową państwa, ale oficjalnym zwierzchnikiem kościoła anglikańskiego. Wydaje mi się, że fenomen tego ugrupowania jest w dużej mierze związany z problemami klasowymi. To właśnie klasa pracująca, tak zwana working class, na razie żyje na co dzień z konsekwencjami polityki migracyjnej. Wygląda na to, że te frustracje Britain First są nie tylko związane z islamem, który faktycznie jest w wielu brytyjskich miastach coraz bardziej wpisany w krajobraz demograficzny, ale także szerzej z imigrantami. Dlatego też tak bardzo dziwi obecność Polaków na ich manifestacjach. Kończąc, mimo że niektóre postulaty Britain First uważam za słuszne i niektóre obawy przed islamem są uzasadnione, ich metody są według mnie niestosowne i nieskuteczne. Maszerowanie przez miasto skandując slogany tego typu to do niczego nie prowadzi. Ich podejście do mediów i do debaty też dziwi. Mieli okazję porozmawiać na przykład z znanym raperem, z Professor Green i przedstawić swoje racje. Zamiast tego go skrzyczeli i tym samym pojawiły się kolejne negatywne artykuły na ich temat. Obecność osoby hajlującej na ich marszu też jest absolutnie nie do przyjęcia. To, czego Wielka Brytania potrzebuje, to spokojnej, merytorycznej i racjonalnej debaty, nie tylko o islamie, ale szerzej o imigracji oraz przede wszystkim o tożsamości brytyjskiej. Jedno jest pewne, establishment musi przestać ignorować i marginalizować problemy i zmartwienia klasy pracującej. Niestety obecnie wygląda na to, że jest to sytuacja nie do rozwiązania.